Także cześć, witajcie, z strony BŁAŻEJOWSKI, ja witam w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego vloga. Jedziemy sobie właśnie go-kartem. Jak widzicie, no, mam nowy lakierek do niego. Taki o ładny, czerwony, czerwioniutki jest ładny teraz. Z tyłu mam kosę z przyczepką. Tam mój pies biegnie. O kurde, co się stało? Gałąź była na drodze. Dobra, jedziemy sobie teraz. Nie, tym razem nie jedziemy tutaj po siano, bo teraz jedziemy prosto. Bo teraz jedziemy kawałek dalej. Tylko ja nie wiem, czy mój pies może tu biec. W sensie, wiem, że nie może. No ale już mi się nie chce wracać. O, tu kolejny biegnie kora. Ludwik. Teraz z powrotem na podwórko. Pójdzie stąd. Chodź tu. Do domu. Dobra. Ja chyba robię cięcie, bo chyba się zwróci, widzowie, wiecie? Albo nie, widzowie, jak mi się już nie chce wracać, jadę dalej. Nie wolno, powiedziałem. Chodź tu, powiedziałem. Pójdzie stąd. Już, do domu. Już, z powrotem. Powiedziałem coś. Czekajcie, zrobię cięcie. Dobra, dobra, i tak przyjdzie tutaj zajrzycie. Ja jadę dalej se. Se pyrkam powoli tutaj. O, tam header widać. Tam kombajn. Kombajn tam stoi. Wyciągają tam chyba, smarują coś. Dobra, widzowie, jeszcze kawałek mamy. Tak jak mówię, dzisiaj małe sianokosy. Pojedziemy sobie lucernę skosić na siano. Zaczepiłem tylko jedną przyczepę, bo prędzej sobie przywiozłem już jedną przyczepę, ale to nie stąd, tylko jechałem w drugą stronę. Teraz jadę drugi kurs. Jeszcze jedną ostatnią przyczepę przywiozę i zacznę siano. Bo nie wiem, czy w ogóle będę króliki hodował, widzowie. Ale to już w kolejnym odcinku się dowiecie. Prawdopodobnie. Dobra, widzowie, kosimy, już trochę skosiłem. Ja nie będę, mi się nie chce teraz ten kamerować. Yep. Dobra, widzowie, widzimy się, jak skoszę, bo mi się nie chce teraz, nie ma tego do kamery wtrzymania. Dobra, mam nakoszone.
Dobra, teraz już wracamy. Właśnie teraz trzeba uważać tu. Poczekajcie, widzowie, muszę zrobić cięcie na chwilę. Chodź tu, powiedziałem.